Hej, cześć, witajcie, ja jestem Len, a to jest pierwszy odcinek Zagrajmy w Don't Starve. Pomyślałem, że ta gra będzie naprawdę fajna na początek, ponieważ bardzo ją lubię i można z niej nagrać kilka fajnych let's play. Mam tu jakiś swój tam świat, wybierzemy sobie postać. Yy... Miałem odblokowaną tą postać, ale był update i coś mi się stało i nie mam. Mam tylko Wilsona oraz Linka, którego mam ze Steam Workshop, ale Link będzie w innym sezonie gry, więc Wilson i zacznę. Gra mi się bardzo podoba i bardzo ją lubię. Kupiłem ją kiedyś na wyprzedaży Steamowej. Ym, grałem już w nią dosyć sporo. Niestety czasem ginąłem. A, już nam się. Muszę sobie zrobić siekierkę. Do tego potrzebuję patyków, kamieni. Świnki, z tego co pamiętam, mnie nie atakują, dopóki ja im czegoś nie zrobię. Będę się tak starał gdzieś z dwa dni na odcinek tej gry. Albo chociaż półtora. Ogólnie wiem, że noce są nieciekawe. A ogólnie to dzięki już za kilka subów, za samego wstępniaka, no bardzo fajnie, dzięki.
Don't Starve będzie jedną z w sumie e, z niewielu gier takich Steamowych. Głównie będę grał w gry poza Steam, a takie właśnie gry ze Steama to często na live'ach. Lubię właśnie takie gry jak Don't Starve, że można jednocześnie coś robić i rozmawiać z widzami, no bo to jest bardzo fajne. Wiem, że doszedł dodatek do tej gry e, o gigantycznych potworach. Myślę, że go sobie sprawię i też nagram kilka odcinków z tego. Jak tam pora dnia. Jeśli ktoś pierwszy raz spotyka się z Don't Starve'em, to wszystkie informacje o tej grze są w opisie. Zawsze będę tak robił. Jeśli będę zaczynał nową grę, albo też inne odcinki, żeby każdy był mniej więcej zorientowany, gdzie szukać danej gry. Grę bardzo lubię, jest bardzo fajna, zrobiona z bardzo dużym pomysłem. Już nam się kończy ranek, zaczyna się, będzie niedługo wieczór. Jeszcze szyszkę. Mamy trochę jedzenia, przydałoby się jeszcze trochę kamyków. Drewna już też mamy sporo. Pewnie wszyscy znają interfejs, albo można się łatwo domyślić, ale jeżeli ktoś jest tutaj zielony, to pokrótce powiem co i jak. Bo w sumie powinienem to zrobić wcześniej, ale się trochę zagadałem. W prawym górnym rogu mamy zegar z naszą porą dnia, a poniżej mamy żołądek, czyli stan e, naszego głodu. Mózg, czyli stan naszej poczytalności. E, no, o, skończyło nam się. E, stan naszej poczytalności, czyli jeżeli na przykład za długo przebywamy w ciemnościach, to spada. Albo boimy się jakiegoś potwora, który nas goni, to również. Jeśli mamy niską poczytalność, no to dzieją się rzeczy, których normalnie nie ma. No, tu mamy... Coś tam dostaliśmy. Dostaliśmy żądło bodajże, tak? To jest żądło? Tak, to jest żądło. Okej. Mamy jeszcze mapkę. Można ją też otworzyć tabem.
O, widzicie? Poczytalność nam spada, no bo jest ciemniej. Głód też nam powoli spada. A serduszko, no to nie muszę chyba tu wyjaśniać, że jest to yy, po prostu ilość naszego zdrowia. Dobra. E, tu są takie ścieżki, w których po prostu przemieszczamy się szybciej. E, I będziemy musieli sobie zrobić ognisko. Czy mamy już wszystko do ogniska? Nie, nie mamy traw. Dlatego potrzebujemy kilku traw. Na dole mamy oczywiście nasz ekwipunek, to co mamy w ręce. Ok, ognisko rozbiję sobie tutaj. Już jeszcze chwileczkę. Możemy grać zarówno przy użyciu myszki, jak i klawiatury. Ja osobiście wolę myszkę, bo wszystko można robić już jedną ręką. Okej, coś tam dostaliśmy. Dobra, już się robi noc, więc żeby nasz Wilson nie zwariował, to się gdzieś rozbijemy. O, może tu, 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 tu. O, tu jest, to będzie fajnie. Okej, rozpalamy sobie ognisko, zróbmy je sobie gdzieś tutaj. Drzewa się nie, drzewa się nie powinny podpalić, bo jest daleko. Jeżeli coś posadzimy za blisko, co zresztą wam zaraz pokażę, to po prostu no, spali się no, normalnie. Jest to dopiero w sumie pierwszy dzień, pierwsza noc, więc jeszcze nic się jakoś nie dzieje. Zetniemy to drzewo i wracamy do ogniska, bo się robi noc. Okej, szybko, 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 szybko. Możemy dołożyć sobie na przykład do ognia, ale nie możemy tak blisko stać. Możemy coś zjeść. Je, je się, można jeść tak. Jak widzicie, żołądek nam się tam podnosi. Jeżeli za dużo czegoś dajemy, to po prostu odechciała się tego jeść i możemy zmienić coś. Właśnie nie wiem, dlaczego przed chwilą się coś zacięło. Dobra, nieważne. Full, poczytalność nam trochę spada, ale nieznacznie, życie full. Musimy dołożyć do ognia.
Nie możemy za blisko stać ognia albo w niego wejść, no bo logiczne jest, że spłoniemy. Oczywiście nam pękło. No to cóż, zrobimy sobie następną. Skończyły mi się chyba kamyczki, no niestety. Ognisko ładnie się pali. Ogólnie w nocy nic się szczególnego nie dzieje, jeżeli siedzimy w jakimś miejscu. Przynajmniej na razie. Dlatego uważam, że będę nagrywał po prostu tak półtora dnia, że jedną noc, jeden ten. Dlaczego? To jest ogólnie mój taki wymysł, żeby robić filmiki gdzieś tak właśnie do piętnastu minut, bo po prostu mm, zauważyłem, że ludzie nie oglądają dłuższych filmików. Może są naprawdę ciekawe, ale ja jestem początkujący. Mam taki świeżo założony kanał i nie mam jeszcze zbyt wielu widzów, więc żeby ich przegonić, to będę po prostu nagrywał krótsze filmiki, ponieważ YouTube robi teraz tak, że mm, trzeba obejrzeć przynajmniej tak ileś tam procent filmiku, żeby zaliczyło się wyświetlenie. No właśnie, więc jakbym miał zrobić pięćdziesięciominutowy filmik, no to nie byłoby jakoś świetnie. Dobra, myślę, że trzeba by się gdzieś wybrać. Na przykład dojść do tej ścieżki. Dobra, teraz w dół. I poszukać sobie jakichś surowców. piętnaście minut, niewiele ponad piętnaście minut, bo ludzie nie oglądają dłuższych filmików. E, dlatego też większość takich gier... O, kamie-, kamyczki, kamyczki, kamyczki się zawsze przydadzą. Dlatego właśnie dłuższe gry to na live'ach. Bo live'y, no to... Okej. Możemy sobie zrobić kill-off. Mamy złoto. Do czego nam będzie złoto potrzebne? Do zrobienia sobie machiny naukowej. Jest to kategoria, która pozwala, machina pozwala nam wynaleźć jakieś, e, przedmioty. Znaczy się wynaleźć receptury, ale też możemy wynaleźć właśnie przedmioty. Wiem, że się powtarzam. Nie lubię takich pustych miejsc. E, ze względu na to, że kiedyś przyszedłem takie, no, takie puste miejsce i nagle z dziury wyszedł potwór.
Ale tu mamy trochę złota. I tu kolega gra Darksidersy, pewnie zobaczyliście wszyscy. Cóż, mamy tutaj dużo złota, jak widzicie ten kamień, o matko, pękł nam. Ten kamień, który właśnie e, rozwalam, ma takie małe żółte linie, a to oznacza, że jest w nim coś wartościowego. W tym nasz, aktualnie w naszym przypadku złoto. Oczywiście pod ziemią są inne rzeczy. Gra jest bardzo fajna. Może trochę przypominać Minecrafta, ale jest bardziej rozbudowana, myślę. Chociaż Minecraft jest równie fajnie grą. Jeżeli chcielibyście, no to mogę nagrywać Minecrafta, ale to tylko jeśli widzowie będą chcieli. Sam jestem na razie. Możemy zaatakować pająki, będziemy mieli mięso. Okej, mamy mięso. I potrzebujemy jeszcze sieci. Mamy sieci. Sieci... O, nie mamy miejsca, nie mamy miejsca. E, plecak, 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 plecak. Potrzebujemy... Potrzebujemy maszyny naukowej, żeby zrobić plecak. Okej, to za chwileczkę. Musimy się gdzieś tak... Możemy się osiedlić obok świnek. Świnki. To jest król świnek. Ich bóstwo. E, król świnek. Świnki często mają obrzędy. Aktualnie tutaj świnkom nic nie jest, więc budowanie się obok świnek nie jest zbyt bezpieczne. E, dlaczego tak? Ponieważ e, są plemiona świnek, które są do nas agresywnie nastawione i są plemiona świnek, które są dla nas w sumie obojętne, a my dla nich również. Możemy się wybudować... O, tu mamy dostęp do dużej ilości drewna. Więc tu można się wstępnie osiedlić. I widzicie, ile nam wyskoczyło kategorii, bowiem maszyna daje nam różne nowe rzeczy. Zrobimy sobie plecak. Plecak daje nam dodatkowe miejsce w ekwipunku. Co mam dalej? Możemy sobie zrobić łopatę. I łopatę możemy użyć, yy, aby Wykopać nasz... No nie nasz, ale wykopać nagrobek. Okej, to zrobimy tak, że dwa dni, dwa noce będzie maksem na odcinek. Łoch. Aha, i jest jeszcze coś, jeszcze jest jedna rzecz. Fire pit. Build. Porządne ognisko mam. Możemy piec sobie rzeczy. One wtedy będą nam dodawały nie dość, że dużo naprawdę odejmowały nam głodu, w sensie dodawały. Tam są świetliki. Nic specjalnego. Tutaj patrzę na nagrywanie, że już szesnaście minut, więc stwierdziłem, że już nie będę przerywał tak w środku i po prostu jak nadejdzie ranek, to tak skończę grę. Okej, co my tu mamy? Możemy zrobić sobie... Aha, to jest takie przetwarzanie czegoś. Dużo kategorii... Magia. O, magia jest fajną kategorią, ale niestety wymaga bardzo skomplikowanych rzeczy. Tutaj na przykład potrzebujemy paliwa ciemności, czyli jakichś tam duch, duchów. Jeszcze nigdy nie udało mi się tego zrobić. Ogólnie pierwsze, jedyne co zrobiłem to fajny bajer, ale na razie wam nie będę zdradzał, o co chodzi, bo może niektórzy z was nie wiedzą. Och, ognisko nam przygasa, dodam do ognia. Odcinek ten będę wrzucał raz na jakiś czas, <laughs> nie ten, tylko ogólnie odcinki z Don't Starve'a, żeby kanał nie stał się monotonny. Tak jak mówiłem we wstępniaku, żeby każdy znalazł coś dla siebie. Okej, nadszedł dzień trzeci i myślę, że na tym skończymy pierwszy odcinek Zagrajmy w Don't Starve. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc zapraszam was do komentowania, subskrybowania. Odwiedźcie także mój fanpage na fe- Facebooku i mój kanał Twitchowy. Na Facebooku będę was informował odnośnie live'ów i nowych odcinków. Facebookowi mają lepiej. Mówił dla was Len. Dzięki wielkie, cześć!